Cześć kochane, mamy szesnasty. Zostało osiem dni do świąt. Czas bardzo szybko leci. W ogóle dzisiaj pogoda fatalna, deszczowa, ale i ten dzień trzeba przeżyć. <laughs> W końcu to poniedziałek, więc mam nadzieję, że w tygodniu się poprawi. Ale na poprawę humoru kalendarzem. Tak, mamy piątkę. Jutro będzie równy tydzień do Wigilii, więc naprawdę bardzo szybko ten czas leci. Ja się bardzo cieszę, że ten dzień minął. Był on dla mnie trudny. Dokładam dziewięć złotych i będzie dwieście sześćdziesiąt cztery. No tak to jest w życiu. Nie zawsze w pracy jest łatwo, ale i takie dni uważam, że trzeba przeżyć. Czasami praca bywa męcząca. pięć. Dobrze. Wypadła piąteczka. Tu sobie zapiszę pięć. I włożę sobie dziesięć złotych, wyjmę piątkę. Tu jest sporo drobnych. Tu jest piątka cała. I też się fajnie zbiera w tym kalendarzyku. Niby takie niewielkie kwoty, a powoli, powoli się zbiera. I zostało mi jeszcze szesnaście złotych. I te szesnaście złotych wyląduje w wyzwaniu dwadzieścia sześć tygodni, ponieważ chcę go kończyć w tym roku. I tak, mamy szesnaście. Czy mamy szesnastkę? Jest. Jeszcze szesnastka jest wolna, więc fajnie. Status chyba nam się tutaj skończył. Tak, tak, skończył się, no to sobie napiszę, nie wiem, tutaj może na drugiej stronie. Tak, dzisiaj szesnasty, dwunasty, plus szesnaście i razem mamy sto siedemdziesiąt, więc też się fajnie zbiera. Bardzo mnie to cieszy. Włożę. Życzę Wam dobrego dnia i radosnego odliczania do świąt.